Mateusz Morawiecki zabrał właśnie głos w ważnej dla Polaków sprawie. Premier zdradził, co czeka nas w najbliższej przyszłości w obliczu walki z pandemią koronawirusa. Na słowa szefa polskiego rządu czekało wiele osób. Co dokładnie powiedział Mateusz Morawiecki? Mateusz Morawiecki stara się na bieżąco informować Polaków, na jakim etapie walki z koronawirusem obecnie jesteśmy. Należy pamiętać, że walka z pandemią nie dotyczy wyłącznie kwestii zdrowotnych, ale także gospodarczych. To właśnie do nich odniósł się premier w najnowszym nagraniu. Mateusz Morawiecki nagrał wiadomość dla wszystkich Polaków: naszym najważniejszym zadaniem jest chronić Polaków, wszystkich. Dlatego od samego początku epidemii podejmowaliśmy szybkie i zdecydowane działania. Dzięki tym decyzjom i wielkiej odpowiedzialności Polaków, wspólnie nie dopuściliśmy do tego, by w naszym kraju powtórzył się tragiczny scenariusz, który obserwowaliśmy w wielu innych państwach, powiedział premier w odezwie do rodaków. Jak podkreślił Mateusz Morawiecki, dzisiaj największym wyzwaniem jest nadrabianie negatywnych skutków gospodarczych, jakie przyniosła pandemia. To właśnie na tego typu działaniach ma się skupić polski rząd w najbliższym czasie. Dziś, kolejnym wielkim wyzwaniem jest ochrona polskiej gospodarki, miejsc pracy milionów Polaków. Robimy to. Zaangażowaliśmy największe w historii środki, odmrażamy kolejne obszary naszego życia, ale robimy to odpowiedzialnie. Potrzebujemy nowej normalności, bo świat nie będzie już taki sam. Mamy plan. Jeszcze szybciej będziemy nadrabiać dystans do najbogatszych, bo jesteśmy narodem pracowitym, kreatywnym i solidarnym, tłumaczy premier Mateusz Morawiecki. Podkreślił również wagę motywacji, jaka powinna stać przed wszystkimi. Nie można zapominać, że kryzys dotknie zarówno obecne, jak i przyszłe pokolenia. 2.
Wierzę w Polskę i wierzę w Polaków. Pamiętamy, dla kogo to robimy. Dla naszych dzieci, wnuków, rodziców i dziadków, powiedział premier na koniec wystąpienia, opublikowanego na oficjalnym twitterowym profilu Kancelarii Premiera. Kancelaria Premiera na Twitterze.